Cześć, witam Cię, witam Cię bardzo serdecznie już po raz trzeci w mądrości biblijnej w biznesie, bo dzisiejszy temat, który przygotowałem dla Ciebie, będzie związany z opóźnioną gratyfikacją na podstawie historii Józefa Egipskiego, czyli postaci, która ewidentnie pokazuje, w jakim stopniu i w jaki sposób wykorzystywać swoje powołanie, w jaki sposób być cierpliwy, ale co najważniejsze, co daje nam ta wytrwałość, co daje nam ta cierpliwość w konsekwencji, co Bóg daje tym, którzy są pracowici, cierpliwi i wytrwali. I o tym będziemy dzisiaj po prostu gadać. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jednym z najważniejszych atrybutów, jak nie najważniejszym atrybutem w biznesie, i o tym opisuję wiele książek, naprawdę wiele wybitnych, niesamowitych książek biznesowych, jest coś takiego jak element opóźnionej gratyfikacji. Kiedyś był w, na świecie był taki, wytworzony został taki test, on nazywa się ten test marshmallow, to są bodajże takie pianki, które się je i możecie sobie zobaczyć, na, wygooglać na YouTubie test marshmallow i on mówi o tym, że sprawdzano kiedyś dzieci, w, dawano im jakby pewne takie, takie wzorce pokazujące o tym, co się stanie, jeżeli te dzieci wytrwają w opóźnionej gratyfikacji i tak dalej, i tak dalej. Pokazując przy tym teście, że wytrwanie w, w tym, żeby wytrwać w swoim postępowaniu, czyli nie chcieć od razu sukcesu, nie chcieć od razu konsumować pewnych rzeczy, ale mieć tę opóźnioną gratyfikację, czyli wytrwać w czasie w swoim postanowieniu, ten, ta forma, jedna z form przedsiębiorczości, jedna z form biblijnych przykazów powoduje, że my jako ludzie nie tyle, że wzrastamy, ale osiągamy spektakularne sukcesy w przyszłości. I ja na wzorze dzisiaj Józefa Egipskiego, którego możecie znaleźć sobie w Piśmie Świętym, bo myślę, że to jest jeden z genialnych przykładów, w jaki sposób zaufać Panu, w jaki sposób zaufać Bogu, dlaczego mądrość żydowska w biznesie powołuje się na właśnie Józefa Egipskiego, pokazując jego historię jako przykład, jak być przedsiębiorcą i jak wytrwać w postanowieniu. Otóż w Księdze Rodzaju czytamy już w trzydziestym siódmym rozdziale, czytamy już po raz pierwszy o Józefie, jako o synu Izraela, czyli o synu, synu Jakuba. Dlaczego to jest bardzo ważne? Dlatego, że Józef urodził się jako jeden z wielu synów Jakuba. Józef miał jedną bardzo ważną rzecz. Bóg dał mu talent taki, że potrafił bardzo dobrze, był niesamowicie mądrym człowiekiem, ale potrafił, potrafił interpretować sny. I dlaczego to jest, dlaczego to jest istotne? Dlatego, że jego talent, czyli jego umiejętność, jego niesamowita zdolność spowodowała wielka, wielką zazdrość u jego braci. I ta zazdrość spowodowana była tym, że ci bracia, nie mogąc, mając wielkie poczucie zazdrości w sercu, wielki, wielki gniew doprowadzili do tego, że sprzedali swojego syna do Egiptu. Dlaczego w ogóle ten moment już jest ważny? Dlatego, że wielu ludzi zdawałoby sobie sprawę, że w momencie, kiedy Józef przychodzi na świat, jest ukochanym synem swojego ojca, bracia jego mają niesamowitą zazdrość do niego i sprzedają go do Egiptu. Wielu ludzi by mogło pomyśleć, że popatrzcie, jaka niesamowita lekcja porażki. <laughs> Jaka niesamowita porażka. Ale nic bardziej mylnego. Dlaczego? Dlatego, że w opóźnionej gratyfikacji musimy zdać sobie sprawę, że wiele rzeczy, które dzisiaj uznajemy za porażkę, i o tym mówi Pismo Święte, w konsekwencji może okazać się niesamowitą drogą do sukcesu i podstawą do tego, żeby osiągać sukces. I tak samo było, to, tak samo było w tym przypadku. Otóż Józef został sprzedany przez swoich, przez swoich braci, zdradzony przez nich. Dlatego, że ojciec, ojciec tęskniąc za, za Józefem, dostał informację od swoich, swoich synów, tych, którzy zdradzili Józefa, że Józefa po prostu zjadł pożar, rozszarpał zwierz i już go nie ma. Ale, co było bardzo ważne, Józef przez to, że został nawet zdradzony przez, przez swoich braci, nie zraził się do tego, nie zraził się do swojego powołania, nie zraził się do swojej misji, nie zraził się do Boga, nie, nie zaczął, wiecie, chodzić wszędzie i opowiadać, że mówię, a popatrzcie, jak Bóg mnie nienawidzi, jak mi wszystko odebrał. Nie zaczął tego robić, nie robił takich rzeczy, ale przyjął z pokorą to, co dostał. Przyjął z pokorą całą swoją historię, przyjął z pokorą to, czego Bóg chciał go nauczyć w tej rzeczy. I czytamy w trzydziestym dziewiątym rozdziale w Księgi Rodzaju, że Józef został zaprowadzony do Egiptu i Potifar, dworzanin faraona, dowódca straży egipskiej, kupił go od Izmaelitów, którzy go tam zaprowadzili. Czyli popatrzcie, on został sprzedany do Egiptu, Potifar kupił Józefa. I dlaczego to jest tak istotne w tym koncepcji? Dlaczego? Bo dlatego, że dalej w tym rozdziale czytamy, że ten sam Potifar, będąc bardzo zamożnym człowiekiem w Egipcie, nie tyle, że prawdopodobnie Józefa nauczył wielu rzeczy, ale postawił Józefa jako najważniejszą osobę w swoim domu, dając mu wszystko do zarządzania, całym, swój, całym swoim domem, całym swoim majątkiem, wszystkim, co miał, dał mu wszystko do zarządzania. Oczywiście e, powiedział mu, że jedynej rzeczy, której nie może robić, to nie może posiąść jego żony, ale dał mu po prostu wszystko, był panem całego, całego tego domu. Czyli po prostu zarządzał wszystkim. Patrzcie, jaka niesamowita historia. Gdyby nie to, że sprzedano go do Egiptu, nigdy w życiu nie mógłby zarządzać tak dużymi kosztownościami, majątkiem i tak dalej właśnie tego Potifara. I popatrzcie, wydawałoby się, że Józef chycił Pana Boga za, e, za nogi. Dlaczego? Dlatego, że z miejsca, w którym nie za bardzo, można powiedzieć, był, był, był lubiany, czyli z miejsca, kiedy jego bracia cały czas czyhali na, na, na jego życie, bo mieli tą, tą zazdrość w tym sercu, trafił w wyjątkowe miejsce, był kimś w Egipcie.
I w tym wypadku wielu ludzi mogło powiedzieć, patrz, człowiek sukcesu. Ale okazało się, że Józef doświadczył kolejnej próby. I to jest bardzo ważna rzecz. Dlaczego? Dlatego, że ja nie wiem, jak jest u ciebie. Ale Bóg daje, próbuje nas w wielu rzeczach po to, żeby sprawdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, jak szybko się podniesiesz. Czyli Bóg patrzy na ciebie, daje ci próby, które nie chodzi mu, żebyś za każdym razem te próby przechodził e, skutecznie, żebyś za każdym razem wygrywał. Bóg bardzo często patrzy, to o tym mówi Biblia, że Bóg bardzo często patrzy, jak zareagujesz po porażce. Czyli patrzy na to, jak szybko się podniesiesz, jak szybko będziesz w stanie zareagować, zapomnieć i iść znowu do przodu. I wiecie, i Bóg po raz kolejny e, pozwolił na pewną próbę, żeby można było wypróbować Józefa. I w momencie, kiedy żona Potifara, Józef, Józef bardzo się spodobał żonie Potifara, czyli jedynej osobie, którą Józef nie mógł w tym domu zarządzać. I ona cały czas, cały czas, dzień po dniu, dzień po dniu, chciała go sprowokować do tego, żeby on się z nią położył, czyli żeby po prostu z nią współżył. Ale on tego nie zrobił. Do tego stopnia, że żona Potifara, e, żona Potifara postanowiła, że jak nie może mieć Józefa, to po prostu złożyła, znowu miała zazdrość w sercu. Patrz, jakie to jest podobne do historii właśnie jego braci. Miała, mając zazdrość w sercu, e, okłamała wszystkich, okłamała Potifara, powiedziała, że, że właśnie Józef chciał ją po prostu zgwałcić. I to jest niesamowicie. Dlaczego? Dlatego, że złożyła fałszywe zeznanie, czyli e, okłamała Potifara, tak jak poprzednio e, synowie, synowie e, Jakuba okłamali Jakuba odnośnie, odnośnie e, Józefa. I historia znowu ma znowu ten sam, ten sam, ten sam swój finał. Okazało się, że Potifar po prostu wyrzucił Józefa ze swojego domu, zabrał mu wszystko i wyrzucił go do więzienia. Wrzucił go do więzienia. I po raz kolejny ludzie by mogli pomyśleć, Boże, popatrzcie, co ja robię takiego złego? Jestem Tobie wierny, robię wszystkie rzeczy, jestem dla Ciebie wyjątkowy, za każdym razem o Ciebie mówię, a Ty znowu mnie karcisz, dlaczego Ty to robisz? Wielu ludzi by mogło odejść teraz od Boga, a mogłoby odejść od swojej misji, od swojego powołania, bo mówić, patrz, jakie przeciwności losi, ludzie mnie negują, ludzie mówią fałszywie o mnie. Ale Józef był inny, pokazuje nam niesamowitą historię, to znaczy, trafiając do więzienia, Józef oczywiście pewnie było mu smutno, ale trafiając do tego więzienia, dalej i wciąż ufał Panu, dalej i wciąż wierzył, że ta historia ma swój niesamowity koniec, czyli opóźnioną gratyfikację w przyszłości, która musi się wypełnić, żeby on mógł dostać jeszcze coś więcej. I tak też się stało, że Józef bardzo szybko w tym więzieniu stał się zarządcą tego więzienia. <laughs> Dlatego, że osoba, która zarządzała więzieniem, zobaczyła, jak niesamowite zdolności ma Józef, stworzyła z niego zarządcę tego więzienia, więc Józef stał się zarządcą całego więzienia, najważniejszą postacią w więzieniu, więc miał dostęp do wszystkiego, rozumiesz? Był jeszcze bardziej bogatszy, można byłoby powiedzieć, w doświadczenia we wszystkie rzeczy, niż nawet u Potifara, czyli wyskoczył znowu krok w przód, ale najpierw musiał przyjąć lekcję, którą doświadczył właśnie w domu Potifara.
I w momencie, kiedy on był w tym więzieniu, pojawiło się dwóch wysłanników faraona. Faraon wysłał do więzienia dwóch gości. On wysłał bodajże podczaszego, jak pamiętam, i przełożonego, przełożonego piekarzy. Tak, to jest w rozdziale czterdziestym czytamy. I oni mieli sny w tym więzieniu. Oczywiście Józef, tam jest cała ta historia, poczytaj sobie. Wziął, zinterpretował im ten sny, powiedział im, co się wydarzy, co się zdarzy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chcę cię sprowokować do tego, żebyś przeczytał tą historię. I w momencie, kiedy <clears throat> faraon wyciągnął tych dwóch gości z więzienia, jednego oczywiście okazało się, że wszystko to, co Józef zinterpretował w tym śnie, okazało się prawdą. I tak też się stało, że temu, któremu zinterpretował pozytywnie, to faraon przyjął tego osobę ponownie, a temu, co zinterpretował negatywnie jego sen, okazało się, że faraon stracił tę osobę, tak? Czyli, czyli po prostu, po prostu zabił. I dlaczego to jest tak bardzo ważne? Dlatego, że w tym momencie, gdyby, gdyby Józef nie był w więzieniu, nie mógłby poznać tych dwóch ludzi. Nie mógłby ich poznać, nie mógłby im służyć swoją misją, czyli nie mógłby dać im to, co jest dla nich najważniejsze, nie mógłby ich spotkać. Ile razy przez porażki, które doświadczyłeś, ile razy przez rzeczy trudne, które doświadczyłeś, ile razy przez rzeczy, które ciebie spotkały, które wydawałyby ci się, że są tragiczne i beznadziejne, gdyby nie te rzeczy, nie mógłbyś poznać na swojej drodze ludzi, dzięki którym jesteś dzisiaj w miejscu, w którym jesteś, bądź dzięki którym będziesz w miejscu, w którym masz być. Ja pamiętam u mnie, jak spadłem z pierwszej ligi siatkówki, jak skończyłem grać zawodowo w siatkówkę, kiedy byłem mistrzem Polski i przegrałem wszystko, przestałem być już w sporcie, uważałem, że, że straciłem wszystko w życiu. Że straciłem wszystko, że byłem, że jest beznadziejny, że straciłem całe moje ambicje i że dzisiaj jestem nikim. Ale dzisiaj z perspektywy patrzę, że gdyby nie to, że spadłem z ligi, żeby nie to, że nie mam jej dzisiaj w siatkówce, że gdyby nie to, że zdarzyła się tamta sytuacja, nigdy w życiu nie mógłbym teraz gadać do ciebie. Na pewno nie byłbym w tym miejscu, nie poznałbym tych ludzi, nie robiłbym tych rzeczy, nie osiągnąłbym tych rzeczy, które są dla mnie ważne i istotne. Dlatego, że porażki w konsekwencji opóźnionej gratyfikacji mogą być dla nas źródłem naszego sukcesu. I tak samo było tutaj. Dlaczego? Dlatego, że faraon w momencie, kiedy ocalił tą jedną osobę, po pewnym czasie, oczywiście wszystko jest w kręgu czasu, miał sen. Słynny sen o siedmiu krowach tłustych, o siedmiu krowach chudych i tak dalej, i tak dalej. Potem drugi sen przedstawiający w innej kompilacji tą samą historię. I w momencie, kiedy on szukał kogoś, kto mógłby zinterpretować te sny, to ta osoba, która została ocalona, była w więzieniu i poznała Józefa, powiedziała do faraona, że jest chłop, który może mu pomóc. I wiecie, to jest wyjątkowe. Dlaczego? Dlatego, że faraon wtedy wziął właśnie, zaprosił Józefa i wraz z Józefem, e, słuchając go, dostając interpretację, co faraon musi zrobić, żeby oszczędzić naród izraelski, naród egipski. To znaczy, Józef mu wytłumaczył, że zaraz, że teraz przyjdzie czas siedmiu lat grubych, gdzie będziecie mieli pełną obfitość, a potem susza.
Że trzeba się na to przygotować, że trzeba mieć na to plan. I jak widzisz, Józef raz przygotowywał się w, w domu Potifara na zarządzanie, w więzieniu znowu zarządzał więzieniem, więc nauczył się zarządzać zasobami, ludźmi, wszystkim. Nauczył się wszystkich kompetencji, poznając ludzi, był gotowy na to, żeby w momencie, kiedy faraon go poprosił, żeby zarządzał jego mieniem, czyli stał się najważniejszą postacią w Egipcie, rozumiesz, największym cesarstwie w tamtym czasie, najważniejszą postacią zaraz obok niego, to on już był gotowy. I jest napisane w, w Księdze Rodzaju, w czterdziestym pierwszym wersecie, w czterdziestym trzecim rozdziale, w czterdziestym pierwszym rozdziale, w czterdziestym trzecim wersecie. I kazał go faraon wozić na swoim drugim rydwanie i wołano przed nim na kolana i ustanowił go rządcą całej ziemi Egiptu. Rozumiesz, co się teraz stało? Facet, który został zdradzony przez swoich braci, nigdy nie zwątpił. Trafił do, do, jako sługa, trafił do Egiptu. Nauczył się, w międzyczasie uczył się zarządzać, uczył się, uczył się w całej kultury, uczył się, nabywał kompetencji. Znowu został zdradzony, trafił do więzienia. W tym więzieniu poznał ludzi, ale dalej uczył się zarządzać, uczył się różnego rodzaju kompetencji, postaw, doświadczeń, wszystkiego. Aż do momentu, kiedy stanął przed faraonem i był gotowy pod względem umiejętności, pod względem postaw, pod względem doświadczenia, był gotowy, żeby zinterpretować sen i przejąć brzemię, które przygotował dla niego Pan. Czyli Pan przygotował dla niego wielkie marzenie, wrzucił mu w serce, żeby zarządzał całym Egiptem. Ale wszystkie rzeczy, które stały się po drodze, były lekcjami ku temu, żeby on to mógł zrobić. I żeby stał się największy, całym zarządcą całej ziemi Egipcie, zaraz po faraonie, a nawet nie wiadomo, czy nie był większy od faraona, pod względem wpływu, który mógł zrobić. I niesamowite jest to, że oczywiście historia idzie dalej, pokazując, jak uratował całą swoją rodzinę, jak naród izraelski zna- z- znalazł się właśnie w Egipcie, jak to wszystko się, jak to wszystko się stało. Ale mam do ciebie jedną bardzo ważną rzecz. Widzisz, na czym polega opóźniona gratyfikacja? Opóźniona gratyfikacja polega na tym, że dzisiaj coś robisz, żeby czerpać z tego owoce za parę lat. Dzisiaj coś robisz, nagrywamy dzisiaj te filmy po to, żeby za parę lat setki tysięcy ludzi mogło do niego wrócić. Wiesz, dzisiaj coś robisz po to, żeby za parę lat odcinać kupony. I w międzyczasie będziesz miał masę lekcji, masę prób. Bóg będzie cię próbował. Dlaczego? Bo musisz doświadczyć pewnych trudności, żebyś w momencie, kiedy staniesz przed największym swoim powołaniem, żebyś nie tyle, żebyś go zrealizował, ale żebyś był gotowy. Więc, nie, więc wiesz, nie, nie miej w sobie żalu, że nie masz dzisiaj pieniędzy. Nie miej dzisiaj w sobie żalu, że na przykład jest ci ciężko. Nie miej dzisiaj w sobie żalu, że ktoś cię zdradził, albo nie miej sobie żalu, że dzisiaj jest trudno. Nie miej dzisiaj w sobie żalu, że na przykład masz mało klientów. Nie miej dzisiaj w sobie żalu, że bo o, Bóg cię nie wspiera. Wiesz dlaczego? Bo to jest twoja droga. Dlatego Jezus nigdy nie nazwał się celem, tylko powiedział, że jest drogą, jest prawdą i życiem, rozumiesz? Bo droga, którą przechodzisz, klasyfikuje to, co masz na końcu z niej wyczerpać.
Wiesz, kończąc cały ten, yy, całe, całe to gdybanie na temat opóźnionej gratyfikacji jako najważniejszego czynnika, który mówi mądrość biblijna w biznesie, czytamy w liście do Rzymian w czwartym rozdziale, w czwartym wersecie. A temu, kto pracuje, zapłata jest uznan- zapłata nie jest uznana za łaskę, ale za należność. Jeżeli pracujesz, jeżeli się nie poddajesz, jeżeli wierzysz, jeżeli jesteś wierny, jeżeli jesteś wytrwały, jeżeli idziesz z uczciwością do przodu, jeżeli traktujesz porażki jako lekcję, to zapłata, która czeka na ciebie, to nie jest łaska od Boga. Tobie się to należy i ty to dostaniesz. Ale jest też napisane w drugim liście do Koryntian, to jest dziewiąty werset, to jest dziewiąty, to jest dziewiąty rozdział, szósty werset. Lecz mówię, kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie. A kto sieje obficie, obficie też żąć będzie. Jeżeli ty przez swoją drogę będziesz siał mało, mało będziesz, wiesz, mało będziesz siał, nie będziesz mówił o swoim biznesie, będziesz, nie będziesz wierzył, będziesz się, wiecie, bardzo często zbytecznie zastanawiał, będziesz się cofał, będziesz myślał, że na coś nie jesteś godny, to będziesz skąpo siał. Więc jak już dojdziesz kiedyś do momentu, do którego przygotował ci Bóg, to Bóg przygotował ci olbrzymie cysterny niesamowitych rzeczy, płynnego złota. Ale to, czy ty podejdziesz do tej cysterny na końcu z kubkiem i wlejesz tylko tyle, ile możesz wlać do kubka, czy tyle, że, przy, przy, że podejdziesz z kluczem do cysterny, że siądziesz i z nią odjedziesz, zależy od ciebie. Bo jak skąpo siejesz, skąpo będziesz zbierać. Jak obficie siejesz, obficie będziesz zbierać. Pytanie, po co idziesz? Czy idziesz po całość, czy idziesz po małą część? Wszystko zależy od ciebie. A na samym końcu coś, co mnie doprowadza zawsze do takich, do takiego niesamowitego odczucia w sercu, które powoduje, że wiem, dlaczego chcę to robić, co teraz robię. Wiem, dlaczego chcę gadać do ciebie. Wiem, dlaczego chcę tobie tłumaczyć historie biblijne w biznesie. Wiem, dlaczego chcę ci mówić o prawidłach biblijnych w biznesie. Jest ten cytat, który czytamy w liście do Galacjan, który on za każdym razem, kiedy czuję, że, że, że zastanawiam się nad tym, czy warto, zawsze sobie do tego wracam. I to jest list do Galacjan, do niektórych w waszych pismach może być do Galatów. To jest szósty rozdział, dziewiąty werset. A w czynieniu dobra nie bądźmy znużeni, bo w swoim czasie żąć będziemy, jeśli nie ustaniemy. A w czynieniu dobra nie bądźmy znużeni, bo w swoim czasie żąć będziemy, jeśli nie ustaniemy.
Ja nie wiem, co jest u ciebie. Nie wiem, jak mocno cię może to poruszać. Przeczytaj sobie dzisiaj historię Józefa Egipskiego. Wytrwaj w próbach, chociaż może być bardzo ciężko. Wytrwaj w próbach, bo Bóg dał nam wielkie rzeczy. List do Efezjan dwa dziesięć. Dał nam wielkie rzeczy, w których mamy chodzić. Wytrwaj w czynieniu dobra, dlatego że będziesz żąć w swoim czasie, jeżeli wytrwasz, jeżeli nie ustaniesz. Pamiętaj, że opóźniona gratyfikacja wynagradza tych, którzy czekają, ale tych, którzy obficie, obficie będą siać. Jeżeli ten film Cię poruszył, napisz komentarz. Bardzo Cię proszę, napisz ten komentarz. Daj kciuka jakkolwiek, zasubskrybuj kanał, daj dzwoneczek, żeby być na bieżąco, bądź w ogóle udostępnij to gdzieś dalej. Dlatego, że moim marzeniem, moim celem jest to, żebyśmy popatrzyli, jak niesamowita jest Biblia, jak niesamowitym jest narzędziem do naszych wzrostów, jak, jak jest wyjątkowa w koncepcji budowania nas. Wielu ludzi, i na tym zakończę, wielu ludzi mówi, że chciałoby słyszeć Boga, chciałoby słyszeć Jego porady, chciałoby być prowadzona przez Boga, chciałoby być prowadzona przez Ducha Świętego w biznesie, we wszystkim. I wiesz, to jest niesamowite, ale to jest jeden z największych bullshitów. Wiesz dlaczego? Bo jesteś ciągle, codziennie prowadzony. Jesteś codziennie do ciebie Bóg mówi. Codziennie ci mówi, co masz robić. I nawet żebyś się nie zastanawiał, czy tak jest, opisał ci wszystko w tych, na tych kartkach tej księgi. Opisał ci wszystko, co ma przekazania do ciebie. Więc przestań mi mówić, że czegoś nie słyszysz, tylko zacznij czytać, studiować, zagłębiać się, a zobaczysz, jak Bóg do ciebie mówi, co masz robić. Dziękuję ci bardzo serdecznie. To dla mnie był wielki zaszczyt, wielki honor, wielka duma, że mogę ci służyć. Dziękuję ci. Z Bogiem. Trzymaj się. Hej.